Czekaj, gruby. Och, dobra, jest dobrze, witam na streamie. Włączę sobie tylko.
Aż sobie wejdę, poczekaj. Ale jestem podjarany. Tato, jestem na streamie!
Nie, zrobię.
Gdzie na Publixonie, czy gdzie?
Nie. Zrobię 4 złote równa się skrzynka M.
Na automatyzacji?
Nie, ile ja mam ustawione, kurde? Skrzynka M 5 zł. No to 5 będzie złoty.
Na automatyzacji, czy gdzie?
Tak.
A chłopcy, ci się stream nie zaczął.
Zaczął się.
Nie.
Tak.
No czekaj, dam ci suba. Nie.
Podeślę ci linka. Tylko poczekaj. Tylko Gabena muszę wykabanić.
To podeślij.
Dobra. Podeślę ci linka. Masz.
Gramy w gry jeden zły 10 min. Okej. A rzeczywiście masz. Dobra, wyciszę sobie. Daj mi moda, napiszę na czacie.
Dobra.
Witam, a ty mi daj moda.
Dobra. Poczekaj. No co za pieruny.
Ale idę się z...
Poczekaj. Ustaw jako moderatora. Dobra. Teraz powinno być widać wszystko.
<laughs> Ci dupy już więcej z nami nie zagrasz w naszym składzie.
O nie, czym ja to wyrzucam, zseluję. O nie, perły. Perły są moje, dobra.
ZW, poczekaj, ZW.
Dobra. Zaraz jak ktoś coś napisał, to zaraz przeczytam czat. Tylko kupię sobie itemy szybko. Wiadro. 4. Koksy mi się też przydadzą. Aha, dobra, nieważne, że kilof miałem. To jest nieważne. Tutaj. Dobra, szybko odpalę streama, w sensie, żeby czat było widać. Witam kogoś na streamie.
Chuj ci w dupę już więcej z nami! Kutasie krzywy nie Wypierdalaj, nie potrzebujemy!
No Miłosz! Nie, dobra, banuję cię zaraz. Zaraz cię wyciszę. Poczekajcie, muszę szybko podesłać coś.
Nie potrzebujemy ciebie w naszym składzie.
No. Ciebie też nie potrzebuję.
Ile lajków już?
Ile?
3.
Ścisz tego, bo live'a masz. W sensie słychać live'a u ciebie.
Nie, ja mam odpalonego, ale wyciszonego.
Serio? To masz chyba przegłos.
Mhm. Poczekaj, rozłączę się i dołączę.
<laughs> Okej. No nie wiem. Miłosz, jak jesteś na live'ie, to dołącz na tego, na DC. Okej. Dobra. Na... O! Ty!
Mam przegłos dalej, Kuba?
Poczekaj.
Ej, ja mam pytanie. Ej, po pierwsze kliknij F11 chyba.
Poczekaj. A F11 już.
A nie, to było... Ojej, dobra, jest. Ale Kuba, wiesz, co jest BlueStack, Kuba?
Co?
Wiesz, co to BlueStack? Ej, Kuba?
No.
Mogę Zosi podać linka do twojego streama?
Co?
No nie wiem, bo pytała się, co robię.
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, idę na tę parę jakąś, tylko. Czy mam makro włączone? Mam. Zielona co trawka. O, jaki przyzwoity skin. Dobra.
Grzybson.
Grzybson?
<laughs> Grzyby. Kurde, kiedy mi się zainstaluje ten BlueStacks. BlueStacks, twój stary tam nawet jest.
Nie rozmawiaj o Brawl Starsie na live'ie. Bo tak,
Ja? Bo cię wyzywają?
tak. No to fajny internet.
O, Brawl Stars mi się zainstalowało, mi się PS.
Aha, dobra, ja się dziwię, a tutaj pewnie są takie TPS-y sektora, że ja pierunie. No, no to fajne TPS-y. O!
O, a co to znaczy te TPS-y jakieś?
Opóźnienie chyba, coś takiego, nie wiem dokładnie. Ale wiem, że im więcej, im mniej, tym jest gorzej, a im więcej lepiej.
Kurwa, mówisz, jakie są TPS, a nie wiesz, co to kurde jest.
Czyli coś takiego jak FPS-y. Albo CPS-y. Tylko że to są TPS-y.
Tak, tylko że tak na początku.
Bo jest 20 TPS-ów, to normalnie się pan czuje, a teraz ile jest TPS-ów? No normalnie jest. A ja mam 30 pingu, więc nie wiem. I tylko MS użyłem.
Ej, wiesz, co jest śmieszne?
Życie.
Mam ciebie na YouTubie, prawda, zasubskrybowanego i nie działasz, nie widzę streama.
Poczekaj. Jak nie widzisz streama?
Znaczy muszę wejść przez linka jakby.
Nie, nie musisz. O, free kill.
No nie, bo ja nie widzę.
S? No i kurwo. I co, będziesz spierdalał teraz, śmieciu rudy, tak?
Ale to opóźnienie na tym streamie, gościu.
Ale chłopie, co się dzieje? Jakie są lagi?
Chłopcze, masz opóźnienie, jest straszne.
No bo ja jest... O kurde, jakie są lagi na Dragonie. Bo ja nie mam lagów. To Dragon ma takie potężne lagi chyba.
A masz, na maksie jesteś, czy jak?
Poczekaj. No nie wiem. No patrzcie, co się dzieje!
Nie zaliczyło mi koksa.
Co ty kurwo robisz? I co on myśli, że ten? Że...
Ale gość nic nie ma po wylewie.
On sobie myśli, że...
Dwa wylewy pod rząd miał. Gość chyba double wylew dostał.
No patrz! Jak oglądasz live'a, to se zobacz, jakie mam opóźnienie.
No.
W sensie...
Znaczy ja oglądam cały czas.
Jakie
Streama opóźnienie masz gigantyczne, w sensie gigantyczne. Opóźnienie streama masz 20 sekund chyba.
Jak 20?
Około.
Poczekaj.
No gdzieś tak, bo dlatego, że powiedziałeś free kill i 20 sekund później powiedziałeś free kill na streamie.
Ustawienia. To nie wiem, ja mam bardzo małe opóźnienie ustawione. I czy te TPS-y Dragona mnie przerażają? Ale że typ ma Uzi Clickera?
Co to znaczy?
No Uzi Clicker. To jest takie makro, tylko że lepsze. Ale że mam takie lagi i przez to zginę?
Na tego gościa takiego?
No. No nie wiem, zginę przez niego.
No smutno. Dobra.
No nie, już czacha mi padła.
Gra na B.
A pierdolnik.
Legendarna gra na B.
Ale są takie lagi. Ja zaraz chyba idę na CS-a, bo nie da się grać na Dragonie, jak są takie lagi.
Na jakiego CS-a, o czym ty mówisz? Gra na B. <laughs> Ty, czy ja odinstalowałem gra na B?
No Miłosz, uspokój się, nie graj w to.
Muszę od nowa zainstalować.
Pierdolę.
Sezon karneru Zadymalskiego.
Nie wiem.
Co jest?
Ja zaraz speed testa.
Karamba! Zabombisz speed testa?
Zaraz tak.
O no, ale jest opóźnienie na live'ie.
No właśnie wiem.